Ty tylko spokojnie, bo on wiesz, nie wie jak się bez jedzie jeździ. <laughs> Już słyszałem, że dlatego on z tyłu, nie wiadomo jak to będzie. Dajcie, tam coś jedzie, i przyjedzie. O kurde, kurde. Ja to nie wiem, no, czy nie. Jody, czy nie? Kręca. Powoli. Ślinka napnie. Jeszcze, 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 jeszcze. Dobra. kurwa! Tylko nie dawaj łapy! Ja Jeden został! O no kurwa! kurwa! Mam bokie! Jeno ostro! Kurwa! tam na jak No kurwa! No kurwa! No kurwa! No No kurwa! No kurwa! kurwa! Wpadł, no, dobrze, o, kurwa. O, nie no takie skutki! Takie skutki idiotki!